U.
Nie, nie, wylatuje, wylatuje, wylatuje. Oj, trochę późno hamował, ale ustawi boki. Nie.
Nie, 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 nie tak samo, nie tak samo. A nie, że no tak, tak.
Pierwsze trzeba powoli jechać, nie ma sensu.
Przynajmniej teraz to jest to samo.
Jedna obrotka i tracisz kurde 10 sekund.
Nie, nie może być inaczej, jak inaczej.
Tak niewiarygodnie ślisko na tym torze, że masakra. Trawką wystartujemy.
Mm.
No na razie jechał tak samo jak ten, może tam troszkę dalej trzeba będzie inaczej, ale teraz ten jest tak samo.
Nuda.
A on ma tam od tego, od terenówki wyszedł. Czego? Od terenówki.
Na Jana Pawła poszedłem na supa, wybyłem z autopanu.
35, numerem 35 wystartowała Granada 2.8, to jest 4M z Trójmiasta. Jest w tej chwili 21 ze stratą 27 sekund. I jest to czwarta Granada w tej chwili od góry. I na starcie numer 58. 58 to jest Cipis. Jest 39 na ten moment ze stratą 45 sekund. A zjeżdża.